Dzień dobry, tu Listek Elf ze Stuttgartu. Kanclerz Merz, nasz nowy kanclerz Niemiec, pojechał do Stanów Zjednoczonych, poleciał do Stanów Zjednoczonych spotkać się z prezydentem Trumpem i przedyskutować na początku swojej kadencji pewne sprawy, pewne ważne sprawy dla relacji międzyatlantyckich pomiędzy Unią Europejską, Niemcami i Stanami Zjednoczonymi. I ta wyprawa do Stanów Zjednoczonych była bardzo ciekawa. Chciałbym się dzisiaj podzielić kilkoma spostrzeżeniami z tej wyprawy. Tak tym, co zostało powiedziane przez Merza, co zostało powiedziane przez Trumpa, a także pewnymi sytuacjami, które tam podczas tej wyprawy do Stanów Zjednoczonych zaistniały. Po pierwsze, nie wiadomo do końca, po co pojechał kanclerz, no tylko się przywitać, powiedzieć dzień dobry, tak wygląda. Złośliwi mówią, że pojechał podpisać Kanzlerakte. Kanzlerakte jest to tutejsza teoria spiskowa mówiąca o tym, że istnieje obowiązek, który jest nałożony na każdego kanclerza od 1949 roku, żeby polecieć do Stanów Zjednoczonych i tam przed aliantami, zdobywcami Niemiec i okupantami Niemiec, jak to Niemcy lubią mówić, Amerykanami, podpisać tak zwaną lojalkę. Czy w tym przypadku tak było? No tego oczywiście nie wiadomo, bo tak jak mówię, jest to teoria, która się tutaj ciągnie po całym narodzie i jedni twierdzą, że tak jest, inni twierdzą, że tak nie ma, ale to jest temat na zupełnie inny film. Wracając do Merza i do Stanów Zjednoczonych. Pierwsza sprawa, która się pojawiła, to, że nie było jakiegoś specjalnego przywitania kanclerza Merza na lotnisku. On wylądował i tam jacyś trzeciorzędni urzędnicy witali go. Nie było żadnej wielkiej fety, nie było żołnierzy ustawionych, kompanii honorowej, taki zwykły przylot. Nie fetowano specjalnie kanclerza, no ale mimo wszystko kanclerz zabrał ze sobą dla prezydenta Trumpa podarunek. Było to świadectwo urodzenia jego dziadka, który się urodził w miejscowości Kallstadt, tutaj w Niemczech. Fajnie opakowane w złotą ramę, którą Trump postanowił sobie gdzieś tutaj w tym owalnym gabinecie zawiesić. Według mnie to był bardzo, bardzo dobry ruch kanclerza Merza, żeby pokazać, że słuchaj, panie Trump, my tutaj jesteśmy z tego samego kraju. Ja jestem Niemcem, a ty też, jakby nie patrzeć, masz niemieckie korzenie, w związku z czym na pewno się w jakiś sposób dogadamy. Później wyszło, że Trump już nie pierwszy raz dostał świadectwo urodzenia swojego dziadka od Niemców. Pierwszy raz było to przed paroma laty, podczas pierwszej kadencji Trumpa. I wtedy bodajże dziennikarz Bilda, który pojechał do niego na wywiad, również przywiózł mu takie świadectwo. Trump niewątpliwie nie pokazał po sobie, że taki prezent już dostał kiedyś, może zapomniał, może nie zwrócił uwagi, nie ma znaczenia, nie zmienia to faktu, że taki prezent, jakby nie patrzeć, na samym początku wizyty buduje pewną relację. Chociaż oczywiście komentarze tego czynu są rozmaite, na przykład reporterzy mainstreamowej publicznej telewizji ARD wybrali się do Karlstadtu i przepytali tam ludzi na ulicy, co sądzą. No i ludzie byli, powiedziałbym, troszeczkę nastawieni z dużym dystansem do Trumpa. Dlaczego z dystansem? No to wiadomo dlaczego, ponieważ mainstream tutejszy, medialny bardzo Trumpa nie lubi. Nie lubił go poprzednio i niespecjalnie lubi go teraz. Tym bardziej było to bardzo ciężkie zadanie dla kanclerza Merza pojechać tam i przedstawić się jako kolega, jako partner, jako współpracownik w naszym amerykańsko-europejskim świecie. Ekspert wypowiadający się w telewizji powiedział, że to chyba nic nie da, bo Trump to już jest zbyt amerykański, on już Niemcem to w ogóle nie jest, to jest absolutnie amerykańskie sprawy go tylko interesują i to był taki niespecjalnie szczęśliwy wybieg kanclerza Merza. Tyle ekspert. Niewątpliwie miasto Karlstadt w pewnym sensie z Trumpa czy na Trumpie profituje, ponieważ na przykład jest tam piekarnia Trump, w której w momencie, kiedy został wybrany, czy może na co dzień, można kupić na przykład ciastka z podobizną prezydenta Trumpa. Nie wiem szczerze, do czego Niemcy używają tych ciastek, może do rzucania w siebie, no ale niewątpliwie w tej piekarni Trump takie ciasta można kupić. Wracając do wizyty Merza, więc chciałem zwrócić uwagę, że pan kanclerz Merz posługuje się naprawdę bardzo dobrą i solidną angielszczyzną. Absolutnie doskonale sobie radził z angielszczyzną podczas rozmowy z Trumpem. Radził sobie również na te takie dowcipy Trumpa, gdzie tam Trump coś rzuci i trzeba było odpowiedzieć. Po pierwsze trzeba zrozumieć to, co Trump chciał powiedzieć, a po drugie trzeba natychmiast mu również po angielsku odpowiedzieć. Naprawdę, szczerze mówiąc, pan Merz radził sobie doskonale. Życzyłbym politykom tego typu angielszczyzny na tym poziomie, którą prezentuje kanclerz Merz. Jak sobie przypomnę dawne czasy, jak tutejsza minister spraw zagranicznych pani Baerbock jeździła po całym świecie i popisywała się swoją, powiedzmy, angielszczyzną, to różnica między panią Baerbock a panem Merzem jest po prostu kolosalna. Także gratulujemy panu Merzowi takiej angielszczyzny. Mam nadzieję, że nasi polscy politycy, ci nowi i ci starzy, również taką angielszczyzną potrafią się posługiwać. Niezależnie w którymś momencie podczas konferencji prasowej Zostało zadane jakieś pytanie i dziennikarz poprosił, żeby Merz powiedział parę słów po niemiecku dla niemieckich widzów. I Merz najpierw zapytał się Trumpa: panie prezydencie, czy mogę teraz powiedzieć coś po niemiecku? Po czym powiedział jakieś tam bla bla, ja tu jestem, fajnie, rozmawiamy z prezydentem, coś tam, coś tam po niemiecku. A następnie do niego Trump powiedział tak: no to co, widzę, że umiesz po niemiecku i po angielsku, tak samo dobrze mówisz po angielsku jak po niemiecku? No i co? Co to za pytanie jest? No na takie pytanie musiał Merz znaleźć jakąś odpowiedź i to w chwilę. I on powiedział wtedy całkiem sensownie, wytłumaczył Trumpowi, że angielski nie jest jego ojczystym językiem, jest nauczony i po niemiecku na pewno mówi trochę lepiej, ale bardzo stara się mówić jak najlepiej po angielsku. Wtedy Trump powiedział, no, no, to jest rzeczywiście osiągnięcie. Niewątpliwie w ARD można było jeszcze zobaczyć komentarz na bieżąco komentowany ze Stanów Zjednoczonych w mainstreamie dotyczący wizyty Merza i zwrócono tam uwagę na przykład na takie rzeczy, że ze strony Trumpa nie było agresji, albo nie sprawdziły się przewidywania, że Trump potraktuje Merza tak jak Zełenskiego wcześniej, albo prezydenta Republiki Południowej Afryki. Komentator jeszcze powiedział, że sukcesem jest to, że Trump nie stoi mocno po stronie Rosji. Dlaczego przytaczam te komentarze? Dlatego, że one doskonale pokazują, co niemiecki mainstream na co dzień mówi o Trumpie. Na co dzień mówi o Trumpie, że Trump jest prorosyjski, że jest agresywny, że się źle zachowuje i tak dalej. I te wszystkie obawy mainstreamu, jakby nie patrzeć, gdzieś w gabinecie owalnym się rozpłynęły. Tak nie było. Sam Merz bezpośrednio po spotkaniu powiedział, że no w sumie to była całkiem dobra atmosfera, jest zadowolony i uwaga, wytłumaczył Trumpowi kilka rzeczy. A więc Merz tłumaczył Trumpowi to, czego według niego samego Trump nie rozumie. Na przykład wytłumaczył, co to jest Unia Europejska, jak powstała, jaką ma historię, jakie cele, żeby sobie Trump nie myślał, że Unia Europejska jest konkurentem Ameryki. Chodzi o to, że Unia Europejska jest partnerem. Merz wytłumaczył również Trumpowi to, że niemiecki przemysł samochodowy mniej więcej tyle samo samochodów importuje z Niemiec do Ameryki, co z Ameryki eksportuje na cały świat. Rozumiem, że to porównanie miało wzbudzić u Trumpa wątpliwości, jeśli chodzi o cła na samochody. A na koniec sam Merz w swoim komentarzu bezpośrednio po wizycie u Trumpa powiedział, że my jako Niemcy chcielibyśmy mieć troszeczkę większą rolę kierowniczą w Unii Europejskiej i chętnie tą odpowiedzialność na siebie weźmiemy. Zwykle politycy niemieccy mówią o wzięciu odpowiedzialności, co również znaczy o tym, że chcą mieć odpowiedzialność kierowniczą. Tutaj Merz zupełnie otwarcie powiedział w telewizorze Podczas dziennika w swoim komentarzu, że Niemcy chcą wziąć odpowiedzialność kierowniczą za Unię Europejską. Więcej odpowiedzialności, więcej kierowniczej roli. I bardzo dobrze, przynajmniej wiemy, kto chce być w Unii Europejskiej siłą przewodnią. Wcześniej podczas konferencji prasowej u Trumpa można było zaobserwować inne zupełnie ciekawe stwierdzenia. Na przykład, że Trump powiedział: no tak, słyszałem, że macie tam w Niemczech problemy z migracją. Nie, nie, to nie jest twoja wina, powiedział do Merza. Mówiłem jej, że nie powinna tak robić. Tutaj chyba Trump miał na myśli panią Merkel. No wiesz, my teraz tych azylantów staramy się z kraju usunąć. Merz kiwał głową. Kiwał głową również, gdy Trump de facto przyznał się do tego, że to on podjął decyzję, albo przynajmniej jest odpowiedzialny za wysadzenie Nord Stream 2. W mediach głównego nurtu tego zdania, tej wypowiedzi Trumpa na wszelki wypadek nie powtarzano, przemilczano to. Przemilczano również w mediach, przynajmniej ja nie słyszałem, w mediach głównego nurtu inną ciekawostkę. A mianowicie sam Merz się wypowiedział, że jutro jest rocznica D-Day, czyli 6 czerwca, a 6 czerwca to data, kiedy amerykańskie wojska wylądowały na plaży Normandii i otworzyły zachodni front w Europie. Merz o tym Trumpowi przypomniał w rozumieniu Ukrainy. Mówił, że wtedy wzięliście wy, Amerykanie, odpowiedzialność za wojnę w Europie i teraz powinniście wziąć odpowiedzialność za wojnę na Ukrainie. Ale Trump zrozumiał to zupełnie inaczej. Jak tylko Merz wspomniał o 6 czerwca, to Trump mu powiedział tak: to co, dla was to nie był specjalnie dobry dzień. Nawiązując do tego, że był to, jakby nie patrzeć, początek upadku nazistowskich Niemiec. A na to Merz odpowiedział mu, że ten dzień to wyzwolenie Niemiec spod nazistowskiej dyktatury. I tutaj kanclerz Merz podkreśla znaną nam wszystkim narrację o tym, że Niemcy niejako jako kraj nie przegrały wojny, tylko zostały przez aliantów wyzwolone spod nazistowskiej dyktatury. Czyli nie był to początek upadku Niemiec, tylko początek wyzwolenia Niemiec od nazistów. No tak to jest. Taka narracja. Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o wojnę i zbrojenia. Później była taka bardzo ciekawa wymiana zdań pomiędzy jednym a drugim politykiem, kiedy to Trump powiedział: no słyszałem, że wy tam w tej chwili więcej pieniędzy wydajecie na zbrojenia. Chodziło Trumpowi głównie o to, że Niemcy dotychczas za mało pieniędzy wydawali na zbrojenia, mimo że byli zobowiązani do tego przez NATO.
Merz pokiwał głową, że tak, tak, więcej wydajemy pieniędzy, a Trump na to wystrzelił, że no nie wiem, czy generałowi MacArthurowi by się to podobało. Tutaj przywołał nazwisko generała MacArthura, amerykańskiego generała z czasów II wojny światowej. A następnie dodał, bo MacArthur mówił, że nie można dopuścić do tego, żeby Niemcy się znowu zbroiły. Bo to jeśli chodzi o zbrojenia, to nigdy nie wiadomo, czy jest dobrze, czy źle. Będziemy was obserwować, dodał Trump. Proszę Państwa, to jest naprawdę dla polityka bardzo trudna sytuacja, jeśli takie teksty posyła ci amerykański prezydent. Merz nie może wyjść z fasonu i musi sobie jakoś w takiej sytuacji poradzić, przynajmniej zrobić dobrą minę. Więc na koniec Merz pyta, czy Trump zostawi wojska amerykańskie w Niemczech, a Trump dodaje: tak, tak, na razie zostawimy te wojska. Mamy tam u was całkiem duży personel, 45 tysięcy osób. Co z tego wynika? Z tego wynika, że stanowisko Trumpa i stanowisko Stanów Zjednoczonych w tym przypadku jest całkowicie niezmienione. Będą patrzeć, co Niemcy robią, będą obserwować, zostawią tutaj żołnierzy i wygląda na to, że to marzenie o tym, że Niemcy się wyzwolą spod amerykańskiej dominacji, czy jak niektórzy tutaj ludzie tacy zwykli mówią, amerykańskiej okupacji, jest praktycznie w tej chwili niemożliwe i możemy to odsunąć na drugi plan i zrealizować może za 100 lat, a może wcześniej, no nie wiem. Póki co na pewno nie teraz. Trump wypowiedział się jasno. Żołnierze zostają, będziemy wam patrzeć na ręce, jak się zbroicie. Na koniec jeszcze jedna ciekawostka, a mianowicie ciekawostka, jeśli chodzi o akredytację, więc dowiedziałem się z programu pana Juliana Reichelta, jednego z redaktorów, czy też chyba najważniejszego redaktora niezależnej YouTube'owej telewizji, czy też grupy medialnej News, którą można by porównać, która jest dość duża i którą można by porównać, nie wiem, do kanału Zero w Polsce. No i co się okazało? Pan Reichelt starał się o to, żeby być akredytowanym przy kanclerzu podczas tego wylotu do Stanów Zjednoczonych. Niestety, jak sam mówi, tej akredytacji nie otrzymał. Akredytację otrzymały tylko media mainstreamowe i dziennikarze mediów mainstreamowych mogli zabrać się z kanclerzem i polecieć do Stanów Zjednoczonych. Pan Reichelt za to wymyślił inaczej, że skoro kanclerz czy też urząd kanclerski nie daje mu takiej akredytacji, to może on postara się o akredytację bezpośrednio w Białym Domu i tak zrobił i wyobraźcie sobie, że tą akredytację otrzymał.
W związku z czym był w gabinecie owalnym podczas konferencji prasowej spotkania Trumpa z Merzem i jakby nie patrzeć, wśród dziennikarzy mainstreamowych wywołał pewien szok. Byli niejako bardzo, ale to bardzo zdziwieni, co pan Reichelt robi w gabinecie owalnym, skoro przecież od Urzędu Kanclerskiego nie dostał akredytacji. Sam twierdzi, że to nie dostał akredytacji bezpośrednio od kanclerza właśnie dlatego, że mógłby zadać podczas tej konferencji kłopotliwe pytania. Kłopotliwe pytania według Reichelta to są pytania o wolność słowa w Niemczech, czy w ogóle w Unii Europejskiej. Ponieważ sytuacja, która jest w owalnym gabinecie, gdzie mogą wejść praktycznie dziennikarze z każdej strony spektrum politycznego i zadać pytanie, a prezydent odpowie na każde zadane pytanie nieustalone wcześniej, taka sytuacja według pana Reichelta tutaj w Niemczech jest absolutnie niemożliwa. Tu wchodzą dziennikarze na konferencje prasowe na bardzo wysokim stopniu, tylko mainstreamowi i tylko ci, którzy niepotrzebnych pytań nie zadadzą. Tyle przynajmniej mówi pan Reichelt z portalu News. Skoro on tak mówi, to pewnie tak jest. Niewątpliwie ma już szereg doświadczeń z tym, że odmówiono mu możliwości uczestniczenia w konferencjach prasowych, tak wcześniejszych, jak i tej w Białym Domu, która odbyła się teraz. Tak czy owak, podsumowując całą wizytę w Stanach Zjednoczonych. Kanclerz przy prezydencie Trumpie, podobnie jak inni szefowie państw i szefowie rządów, nie był już taki specjalnie ważny. Jednak Stany Zjednoczone to Stany Zjednoczone. Jednak osobowość Trumpa to osobowość Trumpa i jednak nie ma co tam podskakiwać. Jak Zełenski zaczął podskakiwać, to go Trump wyrzucił. Widać, że Stany Zjednoczone cały czas są niezwykle ważne i rozdają karty, niezależnie od tego, co można przeczytać w prasie. Druga sprawa, że mimo tych wszystkich niesprzyjających, powiedziałbym, warunków, kanclerz bardzo dobrze się zachował, profesjonalnie przeprowadził rozmowę, mówił świetną angielszczyzną, potrafił się złapać, jeśli chodzi o, powiedzmy, takie sobie dowcipy Trumpa i niewątpliwie jako dyplomata na wyjeździe zagranicznym, na trudnej konferencji z Trumpem dał sobie radę. No i dobrze, że dał sobie radę, bo tak sobie pomyślałem, że jakby przyjechał tam poprzedni kanclerz, pan Scholz, to ta rozmowa wyglądałaby zupełnie, zupełnie inaczej. Także całe szczęście, że pan Scholz był kanclerzem za czasów Bidena, bo wydaje się, że w tej chwili z Trumpem to naprawdę trzeba przywódcy, żeby sobie z nim poradził. W sposób dyplomatyczny oczywiście.
Merz dodatkowo udzielił wywiadu telewizji Fox News, ale o tym, co było w wywiadzie, opowiem w jednym z następnych filmów, ponieważ ten wywiad zasługuje na zupełnie osobną opowieść i osobny komentarz. Listek Elf, pozdrawiam ze Stuttgartu, zachęcam do subskrybowania kanału, to jest dla mnie bardzo ważne, żeby kanał subskrybować, żebyście wy subskrybowali kanał, ponieważ mówimy tutaj o bardzo ważnych rzeczach, najczęściej o takich rzeczach, o których na innych kanałach w ogóle się nie mówi. Także subskrybujcie kanał, kto może kanał wspomóc. Jest 100 tysięcy rozmaitych sposobów wspomagania kanału, wszystkie wypisane w opisie pod filmem. Także zapraszam na następny film. Listek Elf, pozdrawiam ze Stuttgartu. Odezwę się jeszcze. Na razie.